Cześć, siemano, witam Was. Słuchajcie, mam dla Was takiego newsa, zobaczcie. Pokażę Wam coś, jeżeli chodzi o moje ogrzewanie. Wczoraj był bardzo słoneczny dzień, bardzo gorąco. Woda nagrzała się do tego stopnia, słuchajcie, że zobaczcie, mamy godzinę 7:52. Zobaczcie, jaka temperatura jest w moich bojlerach. Widzicie to? Temperatura bojlera jest pokazana tutaj na środku, z 53 stopnie. U góry jest temperatura teraz w kolektorze słonecznym. Nie jest taka temperatura jak teraz na dworzu 41, bo nawet nie ma słońca, słuchajcie. Ta temperatura taka duża jest z tego względu, że pompa tutaj, symbol pompy jest. Pompa włącza się co godzinę na 10 sekund. Chodzi o to, żeby się nie zastała. To jest dobre dla pompy. Można powiedzieć, że trochę to jest tracone ciepło, bo idzie w kolektory i się teraz przechładza. No ale słuchajcie, no. Przeczy to temu, co teraz Wam pokazuję właśnie, że mamy 53 stopnie w bojlerach, słuchajcie. To na dole to jest, jak widzicie, płaszcz, bo ja mam zbiorniki z płaszczem dookoła i to jest temperatura płaszcza, a to jest temperatura bojlera. Słuchajcie, no widzicie, jakie jest tracone ciepło. Przez całą noc praktycznie nic nie straciło. Wczoraj się nagrzała woda do prawie 65 stopni, bo podniosłem delikatnie temperaturę maksymalną, którą ma mi system utrzymywać, do 65. Zobaczcie, 9 osób, 7 dzieci, 2 dorosłych. Kąpaliśmy się wszyscy wczoraj i zostało 53 stopnie. Dwa bojlery, zaznaczę, mam dwa bojlery. Razem łącznie mam 240 litrów wody. I widzicie jak to działa. Jest 7:50. Zobaczcie, pokażę Wam, jaka jest temperatura. Pokażę Wam teraz, jak jest na dworzu. Taka jest teraz pogoda. Nie ma słońca. I zobaczcie. Solary są brudne od pyłków, muszę je w ogóle wyczyścić. Ale mimo tego, zobaczcie, 3 solary, czyli kolektory słoneczne. Jeden heat pipe tutaj, 22-rurowy, ale bez jednej rury, bo mi się zbiła w transporcie jak na początku, jak zakładałem. Także jest 21 rur i dwa meandrowe, czyli płaskie tego typu. Jak widzicie, świetnie dają sobie radę. Mimo tego, że są tak zapylone tymi piłkami żółtymi, będę musiał tam wejść i to przeczyścić generalnie. <laughs> No, także tak to wygląda. A teraz Wam pokażę, słuchajcie, jak wygląda zużycie, praktycznie brak zużycia energii elektrycznej do podgrzewania wody. Od jakichś 3 tygodni praktycznie nie rozpaliliśmy w kominku, bo jak wiecie, ja mam system taki, mam 3 kolektory, w tym jeden, jak widzieliście, heat pipe, drugi, dwa inne kolektory są meandrowe, czyli płaskie. Jest to wszystko w otwartym układzie, nie ciśnieniowym, tak sobie wymyśliłem otwartym i tak miało być. I dodatkowo do tego jest podłączony Swego rodzaju mój własnej konstrukcji płaszcz wodny. Płaszcz wodny tego typu jest, że jest to po prostu rura w rurze na rurze spalinowej do kominka. Jest tak jakby, wiecie, no, jedna mniejsza rura, druga większa rura, zespawane kołnierzami u góry. Między tymi przepływa czynnik w postaci glikolu, mieszaniny glikolu. Jest to spięte w ten sam układ razem z kolektorami solarnymi. Wszystko jest w układzie otwartym, zaznaczę. Do tego są dwa zbiorniki 120-litrowe, czyli łącznie 240 litrów wody. No i od 3 tygodni właśnie nie palimy w ogóle w kominku, także nie jest podgrzewana woda z kominka, tylko i wyłącznie przez słońce. Zobaczcie, pokażę Wam teraz. Spójrzcie, pokażę Wam zużycie, jakie mam. O, zobaczcie, to jest w maju na przykład. Widzicie? To zużycie tutaj, o tu, to jest w kilowatach. Jest to 1,41 zużyłem kilowata przez 20 dni maja. A skąd to zużycie? No jest to zużycie, tak małe zużycie jest no po prostu do sterowania tym całym moim systemem, moim własne sterowanie generalnie to jest, oraz pompki solarne, ale zaraz do tego dojdziemy. No i zobaczcie, teraz na przykład wezmę sobie kwiecień. Zobaczcie. W kwietniu to wygląda w ten sposób. Zużycie, jak możecie zobaczyć, proszę bardzo, 2,21 kW przez cały miesiąc energii elektrycznej. Więc tak to właśnie wygląda. Pokażę Wam teraz jeszcze marzec. Dla takiego przykładu w marcu mamy 2,19 kW. Także no, to jest cały koszt pozyskania ciepłej wody w danych miesiącach. I tak to właśnie wygląda. I teraz poruszając kwestię, tytuł jest, wyjaśnię tytuł Ciepła woda za darmo. Dużo ludzi mi wcześniej pisało w komentarzach, że no jak ciepła woda może być za darmo, przecież trzeba kupić najpierw te zbiorniki i to wszystko kosztuje, trzeba zainwestować. Tak, macie rację. Tylko chodzi o koszt pozyskania tej ciepłej wody. W momencie produkcji mi chodzi, nie? To chodzi o momencie produkcji, jaki jest koszt, no to widzieliście jaki koszt. Praktycznie no 2 kW, no to ile zapłacicie, ile kilowat? Niech kosztuje złotówkę, chociaż tyle nie kosztuje. To macie 2 złote. No tak, ale zaraz jakiś malkontent się odezwie, to nie jest darmowe, bo kosztuje 2 złote.
No nie będę się z takimi ludźmi kłócił, no niech będzie wam 2 złote. Dla mnie to jest praktycznie darmowe. Może być darmowe, totalnie darmowe, tylko względem ja wam powiem, jak to działa u mnie. Te 2 kW to jest zużycie przez moje sterowanie, czyli tam jest sterowanie przekaźnikami takimi różnymi. Nie będę się zgłębiał głównie, o co chodzi w tam moje sterowanie, no bo tam są różne sterowania, dlatego że mam układ otwarty i sprzęgnięte mam kolektory solarne z kominkiem, ale nie będę się w to zgłębiał. Ja Wam chcę pokazać, jak można w ogóle za darmo, totalnie za darmo. Oczywiście trzeba najpierw zainwestować na początek, no to jest kwestia oczywista, wiadomo, jak chcesz mieć jakiś zysk, to najpierw inwestujesz. Ja mam akurat 3 kolektory, no ale możecie sobie też zainwestować w 2 kolektory, powiedzmy heat pipe, one też wystarczająco będą. Instalujcie tak, kolektory, zbiornik. Ja mam dodatkowo pompę solarną. To się nazywa pompa solarna, czyli do kolektorów solarnych. Dodatkowo ona jest zasilana przez panel solarny, taki niewielki panel solarny jest u góry. I w momencie, gdy pada na nie słońce, pompa rusza i zaczyna Wam to ładnie w obiegu chodzić. Słońce wieczorem zanika, pompa staje i system staje. Także no, jak widzicie, produkcja ciepłej wody odbywa się całkowicie za darmo tym systemem. Ja mam dodatkowo wymuszanie elektryczne tej pompy poprzez zasilacz 12-woltowy, ale w tym właśnie względzie, że mam wpięty jeszcze kominek właśnie w ten cały układ i to musiało tak wszystko współgrać. Jak już mówię, nie będę się zgłębiał, o co chodzi w sterowaniu. Skupmy się tylko na produkcji właśnie czystym słońcem. Pompa solarna napędzana panelem fotowoltaicznym i macie produkcję wody całkowicie za darmochę. Koszt inwestycji, no i nie wiem, ile teraz heat pipe'y kosztują. Troszeczkę trzeba wyłożyć na początek za kolektory, ale jak jeszcze raz powtarzam, sama produkcja odbywa się całkowicie za darmo. I tyle w temacie. Także jak widzieliście, no mam 3 kolektory, jak to działa? No wyśmienicie. 240 litrów wody, temperatura w bojlerach 55 stopni od wczoraj, 9-osobowa rodzina, siedmioro dzieci, dwóch dorosłych, wszyscy się wykąpali. No rewelacja. I po co mi coś więcej? Jak widzicie, ja za prąd, za podgrzewanie wody praktycznie w ogóle nie płacę. Także to tyle chciałem Wam pokazać i wyjaśnić kwestię darmowej energii ze słońca. Trzymajcie się, cześć!